Pierwsze monety byli na terenach Litwy, takie srebrne paluszki. I tutaj jest trzy skarby. Jeden skarb też bardzo rzadki, tylko teraz znany, tylko jedyny z Prus, pruskie srebrne paluszki. W tym skarbie byli więcej, do naszego muzeum doszli tylko 5 paluszek. Potem duży skarb 31 srebrny paluszek litewski znaleziono niedaleko od Trok i skarb monet Wielkiego Księcia Litewskiego Witolda znaleziono w zamku na wyspie w samych Trokach. I inne takie ciekawe rzeczy, które byli pożyczone od Stasicy w Rosji. A tak pierwsze monety, które czekanili na Litwie, to pierwsze monety byli czekane przy Jagielle, którym był jeszcze wielkim księdzem litewskim, i te parę ciekawych monet, które tak nazwisko moneta portretowa, to jest tam jest pokazująca, jak mówią u nas, sam król Jagiełło i napis był na kirylicy Jaga, ksiądz Jaga. No, bo inne zobaczy i porównać, co było, jak to w te czasy o bitwie grunwaldzkiej. Dziękuję.
Wielkie dzięki. Proszę Państwa, chciałbym w tej chwili podziękować. Podziękować tym wszystkim, dzięki którym do przygotowania tej wystawy mogło dojść, którzy użyli tam swoich zbiorów, którzy pracowali nad jej przygotowaniem. Pierwsze słowa chciałbym skierować pod adresem naszych. Całuję się, rzadko tylko jestem taką. Chciałbym podziękować, jeżeli Państwo jeszcze pozwolą, moim współpracownikom, pozostałym, mianowicie pracowni konserwatorskiej, fotografowi, który tutaj też swoją cząstkę talentu na tej wystawie zamieścił, Grzegorzowi Kumorowiczowi, naszym koleżankom z działu konserwacji, Hani Koziarek i Ani Szymańskiej. Chciałem podziękować działowi gospodarczemu, w którym w krótkim czasie tę pracę szybko wykonał pod kierunkiem Beaty Wilamowskiej. Nie wiem, czy Beata gdzieś tu jeszcze się kręci, bo zapracowana była strasznie. Jeżeli jesteś, o to Ci chciałem też serdecznie podziękować. Tak już się nadziękuję, to już będzie na tą wystawę także i w Trokach, więc to troszeczkę.
Proszę Państwa, i na zupełny koniec jeszcze, ale równie serdeczne podziękowania jak wszystkie, które do tej pory wypowiedziałem. Chciałbym skierować słowa podzięki pod adresem tych wszystkich instytucji, opiekunów kolekcji, którzy zechcieli nam pożyczyć swoich eksponatów na tę wystawę. Pozwolą Państwo, że uczynię to, wymieniając ich niektórych jeszcze raz i niektórych po raz pierwszy. A zatem wystawa ta złożona jest ze zbiorów naszego muzeum, ale także z Muzeum Historycznego w Trokach, dzięki serdeczne, Muzeum Narodowego w Warszawie, Muzeum Okręgowego w Toruniu.